Dzień szósty. Święta Trójco, jedyny Boże. Święty Józef był wiernym wyznawcą Boga jedynego. Każdego poranka odmawiał modlitwę: Słuchaj Izraelu, Pan jest naszym Bogiem, Panem jedynym. Będziesz miłował Pana Boga Twojego z całego swego serca, z całej duszy swojej. Potem uczył się troistości Boga, patrząc na małego Jezusa. Ewangelia Jana w trzecim rozdziale ukazuje tajemnicę miłości Boga do świata, który jest Jego stworzeniem. W krótkim dialogu z Nikodemem Jezus przedstawia się jako ten, który wypełnia plan zbawienia świata przez Ojca. Stwierdza: tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał. Słowa te wskazują, że działanie trzech osób boskich, Ojca, Syna i Ducha Świętego, stanowi jeden plan miłości, który zbawia ludzkość i świat. Jest to plan naszego zbawienia. Bóg stworzył świat dobry, piękny, ale po grzechu świat naznaczony jest złem i demoralizacją. My, mężczyźni i kobiety, jesteśmy wszyscy grzesznikami. Dlatego Bóg mógłby ingerować, by osądzić świat, by zniszczyć zło i ukarać grzeszników. Tymczasem On miłuje świat pomimo jego grzechów. Bóg kocha każdego z nas, nawet kiedy popełniamy błędy i oddalamy się od Niego. Bóg Ojciec tak bardzo miłuje świat, że aby go zbawić, daje to, co ma najcenniejszego, swojego jedynego Syna, który oddaje swe życie za ludzi, zmartwychwstaje, powraca do Ojca i wraz z Nim posyła Ducha Świętego. Trójca Święta jest więc miłością, całkowicie w służbie świata, który chce zbawić i stworzyć na nowo. Dzisiaj, myśląc o Bogu Ojcu, Synu i Duchu Świętym, pomyślmy o Bożej miłości. I wspaniale byłoby, gdybyśmy poczuli się kochani. Bóg mnie miłuje. To uczucie dnia dzisiejszego.
Kiedy Jezus stwierdza, że Ojciec dał swego jednorodzonego Syna, spontanicznie myślimy o Abrahamie i jego ofierze syna swego Izaaka, o którym mówi Księga Rodzaju. Jest to miara bez miary miłości Boga. Pomyślmy też o tym, jak Bóg objawia się Mojżeszowi, pełen czułości, miłosierny i litościwy, nieskory do gniewu, pełen łaski i wierności. Spotkanie z Bogiem zachęciło Mojżesza, który, jak mówi nam Księga Wyjścia, nie bał się stanąć między ludem a Panem, by powiedzieć do niego: jest to wprawdzie lud o twardym karku, ale przebaczysz winy nasze i grzechy nasze i uczynisz nas swoim dziedzictwem. I tak uczynił Bóg, posyłając swojego Syna. Jesteśmy synami w Synu dzięki mocy Ducha Świętego. Jesteśmy Bożym dziedzictwem. Drodzy, nauczanie o Trójcy zachęca nas do ponownego zafascynowania się Bożym pięknem, niewyczerpanym pięknem, dobrocią i prawdą, ale także pięknem, pokornym, bliskim, które stało się ciałem, aby wejść w nasze życie, w nasze dzieje, w moją historię, w historię każdego z nas, aby każdy mężczyzna i każda kobieta mogli się z Nim spotkać i mieć życie wieczne. To właśnie jest wiara. Przyjąć Boga miłość. Przyjąć tego Boga miłość, który daje się w Chrystusie i sprawia, że poruszamy się w Duchu Świętym. Pozwolić Mu, by nas spotkał i zaufać Mu. Oto życie chrześcijańskie. Miłować, spotkać Boga, poszukiwać Boga. A On pierwszy nas poszukuje. On pierwszy nas spotyka. Papież Franciszek, Audiencja Generalna. Przez wstawiennictwo świętego Józefa poproś dla siebie, abyś mógł zafascynować się Bożym pięknem, dobrocią i prawdą. Poproś o taki sam entuzjazm wiary dla Twoich bliskich.
Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Podziękuj Bogu Ojcu za największy dar dla całego świata i dla Ciebie, Jezusa Chrystusa, Zbawiciela. Dzisiaj, myśląc o Bogu Ojcu i Synu i Duchu Świętym, pomyślmy o Bożej miłości. I wspaniale byłoby, gdybyśmy poczuli się kochani. Bóg mnie miłuje. To uczucie dnia dzisiejszego. Powiedz Panu Bogu, że jesteś gotowy na przyjęcie Jego miłości. Jest to wprawdzie lud o twardym karku, ale przebaczysz winy nasze i grzechy nasze i uczynisz nas swoim dziedzictwem. I tak uczynił Bóg, posyłając swojego Syna. Jesteśmy synami w Synu dzięki mocy Ducha Świętego. Jesteśmy Bożym dziedzictwem. Jesteś dzieckiem Boga, dziedzicem dóbr nieprzemijających. Wiedziałeś o tym? Módl się, abyś żył na miarę godności dziecka Bożego. Powitajmy świętego Józefa. Witaj, opiekunie Odkupiciela i oblubieńcze Maryi Dziewicy. Tobie Bóg powierzył swojego Syna, Tobie zaufała Maryja. Z Tobą Chrystus stał się człowiekiem. O święty Józefie, okaż się Ojcem także i nam i prowadź nas na drodze życia. Wyjednaj nam łaskę, miłosierdzie i odwagę i broń nas od wszelkiego zła. Amen.